I mamy ostatnie zadanie z tego tematu. Przypominam, zajmujemy się teraz dzisiaj tematem punkt, prosta, odcinek, półprosta, kąt, figura wypukła i figura ograniczona. Są to podstawowe pojęcia z działu geometria płaska. Pierwszy temat są to tematy, zagadnienia, które gdzieś już tam w szkole podstawowej bądź w gimnazjum występowały. No to mamy ostatnie zadanie, oblicz α i β, czyli miary kątów. Mamy dwa przykłady i znowu spróbujemy sobie zrobić jeden przykład, a jeden zostanie do przećwiczenia samemu. I tak, mamy tym razem dane tutaj cały kąt. Wiemy, że cały kąt jest to cały kąt 360 stopni, ale my niekoniecznie będziemy do tego podchodzić w ten sposób, ponieważ są tutaj, widzimy dwa kąty niewiadome, alfa i beta, więc tak to jako całość nie będziemy sobie liczyć, ponieważ mielibyśmy dwie niewiadome. Musimy sobie podzielić na dwie części, czyli pierwsza część to będzie na przykład ta część i co my zaznaczyliśmy? Zaznaczyliśmy oczywiście kąt półpełny, którego miara wynosi 180 stopni. Miara tych dwóch kątów, czyli alfa i 135 stopni, jest to 180 stopni, czyli żeby policzyć kąt alfę, musimy nic innego jak od 180 stopni odjąć 135 stopni, a to się równa. Tutaj oczywiście możemy sobie to zrobić, bo widzimy, że to jest linia prosta, że to jest kąt półpełny, że te przykładowo, gdybym sobie zaznaczył punkt tutaj jakiś A, tu jakiś półpunkt B i tu punkt C, to są punkty współliniowe, to co mówiliśmy w wcześniejszym zadaniu. Czyli wracamy sobie do obliczeń. 180 minus 130, 50 minus 5 to jest 45 stopni. Czyli pierwszy kąt policzyliśmy, alfa równa się 45 stopni. Zostało nam do policzenia kąt beta. Kąt beta w bardzo podobny sposób sobie policzymy, tylko zajmiemy się drugą stroną, czyli tak, zajmiemy się tymi trzema kątami. Trzy kąty oczywiście dają nam to tak samo jak po drugiej stronie w całości miarą 180 stopni. To żeby policzyć ten kąt beta, który tutaj jest, musimy od 180 stopni odjąć sumę dwóch pozostałych. Czyli na początku sobie dodajmy 60 plus 80 równa się 140 stopni. I żeby policzyć kąt beta, mówiliśmy, że sobie obliczymy od 100, odejmiemy od 180 stopni sumę dwóch pozostałych, czyli sumę 140, czyli 40 stopni. Czyli policzyliśmy drugi kąt, kąt beta równa się 40 stopni. I to jest nasza odpowiedź, bo przypominam, że polecenie było oblicz alfa i beta. Tak też policzyliśmy, alfa i beta równa się, alfa równa się 45 stopni i beta równa się 40 stopni.